Cześć wszystkim. Potrzebuję rady na temat mojej sytuacji małżeńskiej, która rozdziera mnie na kawałki. Nazywam się Becca, jestem żoną Ronalda od pięciu lat. Mamy piękną córkę Emmę, która ma trzy lata. Kiedy się poznaliśmy, było to jak z bajki. Ronald był najbardziej troskliwym chłopakiem, jakiego kiedykolwiek miałam. Zaskakiwał mnie drobnymi upominkami, pamiętał o ważnych datach i zawsze znajdował dla mnie czas, bez względu na to, jak bardzo był zajęty pracą. Nasz ślub był idealny. Płakał, gdy szłam do ołtarza, a jego przemówienie wzruszyło wszystkich. Pierwsze trzy lata naszego małżeństwa były cudowne. Ronald był takim mężem, który gotował obiad, kiedy byłam zmęczona, masował mi stopy po długim dniu pracy i zawsze planował specjalne wieczory. Kiedy zaszłam w ciążę z Emmą, chodził ze mną na każdą wizytę lekarską i nawet nauczył się robić warkocze, bo chciał być gotowy, kiedy nasza córka dorośnie. Wszystko zmieniło się dwa lata temu, kiedy brat Ronalda, Eric, zginął w wypadku samochodowym. Eric wracał z pracy, gdy uderzył go pijany kierowca. Ronald był zdruzgotany. Byli tylko dwa lata różnicy między nimi i zawsze byli sobie bardzo bliscy. Rozmawiali codziennie i mieli tygodniowe wieczory braterskie, kiedy oglądali sport lub grali w gry wideo. Eric był również najlepszym wujkiem dla Emmy. Zawsze przynosił jej drobne prezenty i rozśmieszał ją. Żona Erika, Lisa, była kompletnie załamana po jego śmierci. Przeprowadziła się do naszego miasta dla Erika i nie miała tutaj rodziny. Mieszkała w wynajmowanym mieszkaniu, na które nie mogła sobie pozwolić sama. Ronald zasugerował, by tymczasowo zamieszkała z nami, aż stanęłaby na nogi. Zgodziłam się, bo naprawdę było mi jej żal. Straciła męża, dom i była sama w mieście, gdzie jej jedyne kontakty były związane z Erikiem. Moi teściowie, John, sześćdziesiąt lat i Mary, sześćdziesiąt dwa lata, chwalili Ronalda za to, że jest takim troskliwym szwagrem, mówiąc, że właśnie tego chciałby Eric. Przez pierwsze kilka miesięcy wszystko było w porządku. Lisa była cicha, ale pomagała w domu, dobrze dogadywała się z Emmą i często opiekowała się nią, gdy musiałam załatwić różne sprawy. Czasami z Ronaldem wspominali Erika, dzielili się wspomnieniami i wspólnie przeżywali żałobę. Myślałam, że to zdrowe i nigdy tego nie kwestionowałam. Sytuacja zaczęła się zmieniać jakieś sześć miesięcy temu. Zaczęłam zauważać drobne rzeczy. Na początku Ronald zaczął przyspieszać obiad ze mną i Emmą, by usiąść z Lisą w salonie. Rozmawiali godzinami, długo po tym, jak szłam spać. Kiedy wstawałam około północy, by sprawdzić Emmę, nadal słyszałam ich śmiechy i rozmowy na dole. Zaczęli również razem biegać każdego ranka o szóstej.
Ronald zawsze mówił, że nienawidzi porannych ćwiczeń, gdy prosiłam go, aby chodził ze mną na siłownię przed pracą, ale nagle był chętny, by wstawać wcześnie na biegi z Lisą. Kiedy zaproponowałam, żeby do nich dołączyć, oboje zachowywali się dziwnie, mówiąc, że to ich czas na rozmowę o Eriku. Ronald zaczął wracać wcześniej z pracy, by pomagać Lisie w różnych sprawach. Potrzebowała pomocy w porządkowaniu rzeczy Erika. Potrzebowała porady dotyczącej swojego C V, chciała, żeby ktoś obejrzał jej samochód. Ale kiedy potrzebowałam pomocy z Emmą lub prosiłam go o zakupy, zawsze był zbyt zmęczony albo zbyt zajęty pracą. Zmiany w zachowaniu Ronalda stawały się coraz bardziej oczywiste. Zaczął chować telefon, czego wcześniej nigdy nie robił. Kładł go ekranem do dołu, gdy wchodziłam do pokoju, lub szybko zamykał aplikację do wiadomości. Raz zobaczyłam, że na ekranie pojawiło się imię Lisy z serduszkiem obok, ale kiedy o to zapytałam, powiedział, że Emma musiała bawić się jego telefonem i dodała to. Zachowanie moich teściów jeszcze pogorszyło sytuację. Mary zaczęła zapraszać Lisę na wszystkie rodzinne spotkania, ale zapominała przekazać mi szczegóły. Dowiedziałam się o urodzinowej imprezie rodzinnej z postów na Facebooku, gdzie Lisa była na pierwszym planie z Ronaldem i Emmą. Kiedy zapytałam Mary, dlaczego nie powiedziała mi o tym, odpowiedziała, że myślała, iż Ronald mi powie. John zaczął wygłaszać komentarze, jak to miło widzieć Ronalda znowu szczęśliwego, zawsze wtedy, gdy Lisa była w pobliżu. Wspominał, jak dobrze dogadywali się z Lisą jeszcze zanim zaczęła się spotykać z Erikiem. Mary dołączała, mówiąc, jak Lisa tak naturalnie wpasowuje się w rodzinę. Miesiąc temu mieliśmy niedzielną kolację w naszym domu. Byłam w kuchni, przygotowując deser, kiedy usłyszałam rozmowę Mary z Lisą. Mary powiedziała Lisie, że jest córką, której nigdy nie miała i że jest wdzięczna, że Lisa pozostała blisko rodziny po śmierci Erika. Potem dodała coś, co sprawiło, że poczułam lodowaty dreszcz na plecach. Powiedziała Lisie, że czasami rzeczy dzieją się z jakiegoś powodu i że Erik chciałby, aby zarówno ona, jak i Ronald byli szczęśliwi. Ostatnia kropla przelała się w zeszłym tygodniu, kiedy Emma miała wysoką gorączkę, trzydzieści dziewięć i pół Celsjusza, i płakała nie do utulenia. Zadzwoniłam do Ronalda do pracy, błagając, by wrócił wcześniej do domu, by pomóc mi zabrać ją do lekarza. Nasz regularny pediatra był zajęty i potrzebowałam go, by pomógł mi zdecydować, do której opieki doraźnej ją zabrać. Powiedział, że nie może opuścić pracy z powodu ważnego spotkania z klientem.
Sama zawiozłam Emmę na opiekę doraźną, próbując ją nieść z torbą z pieluchami i znaleźć miejsce parkingowe, gdy ona miała wysoką gorączkę. Tego wieczoru, przewijając Instagram, próbując się odciągnąć po tym, jak w końcu usnęła, zobaczyłam, że Lisa zamieściła historię z wcześniejszego dnia. Był na niej Ronald, siedzący naprzeciw niej w ich ulubionej kawiarni, podczas gdy miał być na tym ważnym spotkaniu. Dzielili się kawałkiem ciasta, a na jednym klipie Ronald ocierał Lisie lukier z policzka. Kiedy skonfrontowałam się z Ronaldem tej nocy, od razu przeszedł do defensywy. Powiedział, że Lisa miała trudny dzień, ponieważ były to urodziny Erika i potrzebowała wsparcia. Kiedy zapytałam, dlaczego skłamał o spotkaniu, obrócił to przeciwko mnie, mówiąc, że kłamał, ponieważ jestem zbyt wrażliwa i zazdrosna i nigdy nie rozumiem, że Lisa go potrzebuje. Powiedział, że jestem samolubna, zmuszając go do wyboru między pomaganiem wdowie po jego zmarłym bracie, a zabieraniem naszej córki do lekarza. Zadzwoniłam do Mary z płaczem, mając nadzieję, że moja teściowa w końcu zobaczy, jak bardzo ta sytuacja mnie rani. Zamiast tego wszystko jeszcze bardziej się pogorszyło. Powiedziała, że muszę być bardziej wyrozumiała, ponieważ Lisa straciła swoją bratnią duszę. Zasugerowała, że gdybym była bardziej wspierająca wobec specjalnej więzi Ronalda i Lisy, Ronald nie musiałby kłamać. Miała nawet czelność powiedzieć, że Lisa jest wspaniałym dodatkiem do naszej rodziny i że Emma wyraźnie ją uwielbia. Dowiedziałam się wczoraj, że Ronald pomaga Lisie szukać stałej pracy tutaj. Początkowo miała wrócić do swojego rodzinnego miasta, kiedy stanęła na nogi, ale teraz oni oboje rozważają domy w naszej okolicy. Kiedy przypomniałam Ronaldowi o planach Lisy powrotu do domu, powiedział, że plany się zmieniły i że Lisa jest teraz rodziną. Należy do nas. Czuję się, jakbym była uwięziona w jakiejś pokręconej sytuacji, gdzie mój mąż ma emocjonalny romans z żoną swojego zmarłego brata, a jego rodzina to wspiera. Za każdym razem, kiedy próbuję porozmawiać z Ronaldem o tym, jak ich relacja sprawia, że czuję się niekomfortowo, mówi, że nie szanuje pamięci Erika, próbując odsunąć Lisę. Czy jestem szalona, że tak się czuję? Czy powinnam być bardziej wyrozumiała wobec ich relacji? Jak mam konkurować z żoną zmarłego brata mojego męża, którą moi teściowie traktują jak świętą? Proszę, pomóżcie mi zdecydować, co zrobić. Aktualizacja jeden M. Najpierw chciałabym podziękować wszystkim za wsparcie i komentarze. Wielu z was zasugerowało, żebym głębiej zbadała relacje Ronalda i Lisy i mieliście rację. Było o wiele więcej niż wiedziałam. Przez ostatnie dwa tygodnie odkrywałam prawdę, a szczerze mówiąc, wolałabym pozostać naiwną w tej kwestii. Po przeczytaniu waszych komentarzy dotyczących sprawdzenia historii połączeń, zalogowałam się na nasze konto u operatora telefonicznego.
Ronald zawsze zajmował się rachunkami za telefony, ale znałam dane logowania, ponieważ potrzebowałam ich raz do zaktualizowania swojego telefonu. To, co znalazłam, sprawiło, że fizycznie zrobiło mi się niedobrze. Przez ostatnie sześć miesięcy Ronald i Lisa pisali do siebie setki wiadomości każdego dnia. Nie przesadzam. Były dni, w których wymieniali ponad pięćset wiadomości. Czas tych wiadomości był jeszcze bardziej niepokojący. Były długie rozmowy tekstowe odbywające się między dwudziestą a dwudziestą w nocy. Dokładnie wtedy, gdy Ronald mówił, że siedzi do późna, żeby nadrobić zaległości w mailach do pracy. Były również serie wiadomości podczas godzin, gdy Ronald twierdził, że jest na spotkaniach lub zbyt zajęty, by rozmawiać. Jedno z najbardziej bolesnych odkryć to dziesiątki wiadomości wymienianych podczas recitalu tanecznego Emmy w zeszłym miesiącu. Ronald powiedział, że nie może uczestniczyć, ponieważ miał ważną prezentację w pracy. Ale zapisy z jego telefonu pokazały, że był zajęty pisaniem do Lisy. To nie wszystko. Dowiedziałam się także, że spotykali się na lunch prawie codziennie. Ronald zawsze mówił, że nie ma czasu na spotkania ze mną na lunch, ponieważ starał się wykorzystać przerwę na nadrobienie zaległości w pracy. Ale znalazłam miesięczne wyciągi z karty kredytowej pokazujące, że wydawał czterdzieści do pięćdziesięciu dolarów dziennie w kawiarniach i restauracjach. Zawsze dla dwóch osób, zawsze w miejscach blisko nowej pracy Lisy. Najgorsze odkrycie przyszło z laptopa Ronalda. Pewnego ranka zostawił go otwartego, gdy brał prysznic. Nigdy nie byłam osobą, która szpieguje, ale coś we mnie pękło. Był zalogowany na swoją skrzynkę mailową, a tam w skrzynce odbiorczej znalazłam wiadomość od Lisy zatytułowaną Tęsknię za tobą. Otworzyłam ją i znalazłam dziesiątki wątków e-mailowych między nimi sięgających kilku miesięcy. Nie pisali wprost kocham cię, ani nie planowali ucieczki razem, ale emocjonalna bliskość w tych wiadomościach była dla mnie miażdżąca. Ronald pisał rzeczy takie jak: dzisiejszy dzień był ciężki, siedząc na spotkaniach, cały czas myślałem o naszej rozmowie z wczoraj. Jesteś jedyną osobą, która mnie naprawdę rozumie. Cały czas myślę o tym, co mówiłaś o przeznaczeniu i drugich szansach. Bycie z tobą sprawia, że znowu czuję się żywy. Nie czułem się tak od dawna. Odpowiedzi Lisy były równie niewłaściwe. Pisała: czasami czuję się winna, ale potem przypominam sobie, jak Eric zawsze mówił, że jesteś jego najlepszym przyjacielem i najbardziej troskliwą osobą, jaką znał. Chciałby, żebyśmy się wspierali. Żałuję, że nie możemy spędzać więcej czasu razem, bez martwienia się o to, co pomyślą inni. Sprawia, że wszystko staje się lepsze.
Ale najbardziej szokujące było to, co znalazłam w archiwum e-maili Ronalda. On i Lisa planowali weekendowe wyjazdy razem, udając, że to to wizyty na grobie Erika w innym mieście. Znalazłam rezerwacje hotelowe w romantycznych pensjonatach, rezerwacje na kolacje w kameralnych restauracjach, a nawet rezerwacje na masaże dla par. Wszystko to, gdy ja siedziałam w domu z Emmą, myśląc, że Ronald oddaje hołd swojemu bratu. Kiedy skonfrontowałam się z Ronaldem z tymi dowodami, jego reakcja była prawie gorsza niż sama zdrada. Rozpłakał się, ale nie dlatego, że było mu przykro, że mnie zranił, tylko dlatego, że powiedział, że jest rozdarty między lojalnością wobec Erika a swoimi uczuciami do Lisy. Przyznał, że ma do niej silne uczucia, ale przysiągł, że nic fizycznego się nie wydarzyło. Jeszcze. Słowo jeszcze było jak nóż w moje serce. Miał nawet czelność zasugerować terapię małżeńską. Powiedział, że możemy przez to przejść, jeśli tylko będę bardziej wyrozumiała wobec jego specjalnej więzi z Lisą. Stwierdził, że Erik chciałby, abyśmy wszyscy byli szczęśliwi i że obecna sytuacja unieszczęśliwia wszystkich, jakby mój ból spowodowany odkryciem emocjonalnej zdrady męża był tu prawdziwym problemem. Zadzwoniłam do Mary, mając nadzieję, że teraz wreszcie zobaczy, jak nieodpowiednia jest ta sytuacja. Jej odpowiedź zostawiła mnie bez słów. Zasugerowała, że może to przeznaczenie i że to sposób, by pamięć Erika pozostała żywa przez związek Ronalda i Lisy. Powiedziała, że miłość czasami działa w tajemniczy sposób i że jeśli naprawdę kocham Ronalda, powinnam rozważyć ustąpienie dla dobra wszystkich. Własna teściowa praktycznie powiedziała mi, żebym zaakceptowała to, że mój mąż zakochuje się w żonie swojego zmarłego brata. Kiedy opowiedziałam o wszystkim Johnowi, oskarżył mnie o naruszanie prywatności Ronalda i o tworzenie dramatu w rodzinie. Powiedział, że relacja Ronalda i Lisy jest czysta i zrodzona ze wspólnej żałoby i że próbuje przekształcić coś pięknego w coś brzydkiego. Stwierdził nawet, że powinnam być wdzięczna, że Lisa pomaga Ronaldowi stać się lepszym człowiekiem. Nie mogłam zostać w tym domu ani jedną noc dłużej. Spakowałam najpotrzebniejsze rzeczy dla Emmy i mnie i przeniosłam się do mieszkania mojej siostry. Ronald dzwonił i pisał bez przerwy, na zmianę przepraszając i próbując wywołać we mnie poczucie winy. W jednym es em esie przepraszał, że mnie zranił, a w kolejnym oskarżał mnie o porzucenie rodziny i traumatyzowanie Emmy, zabierając ją z domu. Lisa miała czelność napisać do mnie długą wiadomość, w której stwierdziła, że nigdy nie zamierzała, by to się wydarzyło, że nadal uważa mnie za rodzinę i ma nadzieję, że wszyscy znajdziemy sposób, by żyć w pokoju. Zasugerowała nawet spotkanie na kawę, by porozmawiać o tym, jak uczynić tę sytuację korzystną dla wszystkich.
To, jak bardzo są oderwani od rzeczywistości, jest niewiarygodne. Moi teściowie teraz mówią każdemu, kto chce słuchać, że rozbijam rodzinę z powodu swoich niepewności. Przedstawiają Lisę jako biedną, pogrążoną w żałobie wdowę, która znalazła piękną więź z bratem swojego zmarłego męża, a mnie jako zazdrosną żonę, która jest zbyt samolubna, by pozwolić im wspólnie przeżywać żałobę. Skontaktowałam się z prawnikiem rozwodowym, aby omówić moje opcje. Nie widzę, jak mogłabym pozostać w tym małżeństwie, kiedy mój mąż praktycznie przyznał się do zakochania w swojej szwagierce, a cała jego rodzina uważa, że powinnam ustąpić i pozwolić, by to się działo. Prawnik doradził mi, aby zebrać wszystkie dowody, które znalazłam, i dokumentować wszystko. Powiedziała, że zachowanie Ronalda i wsparcie jego rodziny dla tej sytuacji będą miały znaczenie podczas ustalania opieki nad Emmą. W tej chwili staram się tylko trzymać w ryzach dla dobra Emmy. Ciągle pyta, kiedy wrócimy do domu i dlaczego tata i ciocia Lisa nie są z nami. Jak można coś takiego wytłumaczyć trzyletniemu dziecku? Kolejne kroki są przerażające, ale wiem, że nie mogę wrócić do tego domu i udawać, że wszystko jest normalne. Podczas gdy mój mąż zakochuje się w kimś innym na moich oczach. Aktualizacja dwa. Chcę podziękować wszystkim za wsparcie w mojej poprzedniej aktualizacji. Sytuacja jeszcze bardziej się pogorszyła i wciąż próbuję przetrawić wszystko, co odkryłam. Właśnie kiedy myślałam, że znam pełny zakres zdrady Ronalda i Lisy, wyszły na jaw kolejne tajemnice. Mój prawnik pomógł mi uzyskać dostęp do pełnych zapisów finansowych Ronalda w ramach postępowania rozwodowego. To, co odkryliśmy, było absolutnie szokujące. Ronald założył osobne konto bankowe sześć miesięcy temu, o którym nic nie wiedziałam. Przez ten czas przenosił pieniądze z naszego wspólnego konta oszczędnościowego, pieniędzy, które mieliśmy odkładać na studia Emmy, na tajne konto. Wydatki z tego konta były oburzające. W ciągu zaledwie sześciu miesięcy Ronald wydał ponad piętnaście tysięcy dolarów na Lisę. Znaleźliśmy rachunki za drogie biżuterię, w tym naszyjnik za trzy tysiące dolarów, kupiony dzień przed moimi urodzinami. Ja dostałam kartę podarunkową na pięćdziesiąt dolarów do Targetu. Ronald opłacał cotygodniowe zabiegi spa dla Lisy, zakupy w luksusowych sklepach i nawet weekendowy wyjazd do luksusowego kurortu, który kosztował więcej niż nasz rodzinny urlop w zeszłym roku. Ale to jeszcze nie wszystko. Okazało się, że Ronald opłacał również rachunki kredytowe Lisy. Nie tylko sporadycznie jej pomagał, ale pokrywał je w całości co miesiąc. Kiedy prawnik zapytał o to, odkryliśmy, że Lisa rzuciła pracę trzy miesiące temu. Ronald całkowicie ją wspierał finansowo, używając pieniędzy naszej rodziny.
Nic dziwnego, że ciągle mówił mi, że musimy oszczędzać i nie możemy pozwolić sobie na droższe przedszkole, które chciałam dla Emmy. Najbardziej druzgocące było to, co usłyszałam od nauczycielki Emmy w przedszkolu, pani Johnson. Podczas odbioru Emmy, pani Johnson wydawała się bardzo nieswoja, a potem powiedziała mi coś, co mnie przeraziło. Okazało się, że Lisa regularnie odbierała Emmę z przedszkola, przynajmniej dwa razy w tygodniu. Była to dla mnie nowość, bo myślałam, że w tych godzinach Emma przebywa z Ronaldem. Najgorsze w tym wszystkim było to, że Lisa mówiła personelowi przedszkola, że jest matką Emmy. Kiedy pracownicy przedszkola pytali o to, poznali mnie jako matkę Emmy, Ronald osobiście udał się do przedszkola i zaktualizował formularze kontaktowe Emmy. Usunął moje dane i wpisał Lisę jako matkę Emmy, używając jej panieńskiego nazwiska, żeby wszystko wyglądało mniej podejrzanie. Pani Johnson również wspomniała, że Lisa przynosiła Emmy specjalne przysmaki i opowiadała jej historię o tym, jak niedługo będą mieszkać razem i staną się prawdziwą rodziną. Lisa powoli manipulowała moją córką, przygotowując ją do jakiejś zmiany, o której ja nie miałam pojęcia. Wciąż dochodziłam do siebie po tych odkryciach, kiedy zadzwoniła do mnie moja znajoma agentka nieruchomości. Powiedziała, że widziała Ronalda i Lisę na dniu otwartym w jej dzielnicy i uznała, że powinnam o tym wiedzieć. Gdy dopytałam o szczegóły, okazało się, że Ronald i Lisa wpłacili już dwadzieścia tysięcy dolarów zaliczki na dom z czterema sypialniami w innym końcu miasta. Zaliczka pochodziła z naszego wspólnego konta oszczędnościowego, pieniędzy, które odkładaliśmy przez lata. Skonfrontowałam się z Ronaldem, mówiąc mu o wszystkim, co odkryłam. Jego reakcja była niewiarygodna. Zamiast zaprzeczyć lub przeprosić, przyznał się w końcu, że on i Lisa od miesięcy planowali wspólną przyszłość. Powiedział, że chcieli mi o tym powiedzieć, kiedy Lisa wyprowadzi się, twierdząc, że próbowali oszczędzić mi bólu, czekając z wyjawieniem prawdy. Następnie próbował usprawiedliwić usunięcie mnie jako osoby kontaktowej Emmy, mówiąc, że Lisa musi mieć możliwość odbierania jej, aby budować więzi rodzinne. Ostatecznie, najbardziej bolesnym odkryciem było to, że moi teściowie nie tylko wspierali Ronalda i Lisę, ale aktywnie pomagali im w planowaniu ich nowego życia. Mary wielokrotnie chodziła z nimi oglądać domy, pomagając wybrać idealny dom rodzinny, jednocześnie mówiąc mi, że przesadzam, reagując na ich relacje. John doradzał Ronaldowi, jak przenosić pieniądze, żebym się o tym nie dowiedziała, a nawet pomógł mu założyć tajne konto bankowe.
Znalazłam e-maile między Mary a Lisą, w których omawiali wyposażenie nowego domu i planowali pokój dla Emmy, aby ułatwić jej przejście do nowego życia. Wszystko to, podczas gdy ja wciąż walczyłam o nasze małżeństwo. Były tam nawet wiadomości o tym, jak Lisa chciała prawnie zmienić nazwisko na nazwisko Ronalda, a Mary entuzjastycznie wspierała ten pomysł. Aktualizacja trzy. Cześć wszystkim. Chciałabym jeszcze raz podziękować za ogromne wsparcie, jakie otrzymałam przez cały ten koszmar. Chcę podać ostateczną aktualizację na temat tego, co się wydarzyło. Rozwód postępuje, a sytuacja prawna wygląda dla mnie obiecująco. Mój prawnik twierdzi, że mamy mocne dowody, aby ubiegać się o pełną opiekę nad Emmą, biorąc pod uwagę wszystkie dowody oszustw i manipulacji Ronalda. Sędzia był szczególnie zaniepokojony faktem, że Ronald usunął mnie jako osobę kontaktową Emmy i pozwolił Lisie podszywać się pode mnie w przedszkolu. Znaleźliśmy także więcej dowodów, które pokazują, że Ronald i Lisa planowali to wszystko prawie przez cały rok. W e-mailach omawiali swoją przyszłość razem, podczas gdy ja wciąż próbowałam naprawić nasze małżeństwo. Ronald i Lisa wprowadzili się do swojego nowego domu w zeszłym miesiącu, tego, który kupili za nasze wspólne oszczędności. Teraz grają szczęśliwą rodzinę, publikując zdjęcia w mediach społecznościowych, mówiąc o nowym początku i drugich szansach na miłość. Lisa miała czelność napisać długi post na Facebooku o tym, że czasem życie daje niespodziewane prezenty i że jest wdzięczna za swoją nową rodzinę. Użyła nawet hashtagu błogosławiona. Walka o opiekę nad Emmą stała się bardzo brutalna. Ronald dąży do opieki pięćdziesiąt pięćdziesiąt, twierdząc, że Emma potrzebuje obojga rodziców i matczynej figury w życiu. Tak, zasugerował, że Lisa mogłaby być dla Emmy matką, całkowicie ignorując fakt, że to ja jestem jej matką. Zaczęli nawet mówić Emmy, żeby nazywała Lisę mamą Lisą podczas wizyt, co mój prawnik uznaje za próbę alienacji rodzicielskiej. Moi teściowie stali się jeszcze gorsi, jeśli to w ogóle możliwe. W pełni wspierają nowy związek Ronalda i Lisy, mówiąc wszystkim, że to piękna historia o odnalezieniu miłości po tragedii. Mary organizuje cotygodniowe kolacje rodzinne podczas wizytacyjnych dni Ronalda z Emmą, traktując Lisę jak nową matriarchę rodziny. Na mediach społecznościowych zaczęła nawet nazywać Lisę swoją córką, całkowicie wymazując moje istnienie. John niedawno wysłał mi długi e-mail, sugerując, że dla dobra Emmy powinnam zaakceptować nową sytuację rodzinną. Napisał, że dzieci lepiej się przystosowują, gdy oboje rodzice są w stanie zachować spokój i że powinnam rozważyć pozwolenie Lisie na bycie częścią życia Emmy jako drugiej matki.
Napisał wręcz, że im więcej osób kocha Emmę, tym lepiej dla niej. Nie odpowiedziałam na ten e-mail. Najbardziej bolesne w tym wszystkim jest to, jak ta sytuacja wpływa na Emmę. Jest zagubiona i zaczyna przejawiać trudne zachowania. Podczas ostatniej wizyty u Ronalda wróciła do domu, nazywając mnie po imieniu, ponieważ tak mówi do mnie Lisa. Kiedy zapytałam ją o to, powiedziała: Mama Lisa mówi, że tak powinnam cię nazywać teraz. Po tym, jak położyłam ją spać tej nocy, rozpadłam się na kawałki. Dokumentuję wszystko. Każde niestosowne komentarze, każdą próbę alienacji, każde przekraczanie granic. Mój prawnik mówi, że to wszystko pomoże w naszej sprawie. Złożyliśmy wniosek o zmianę tymczasowego porozumienia o opiekę, aby wymusić zaprzestanie przez nich nazywania Lisy mamą Lisą i zakazać im mówienia negatywnie o mnie podczas czasu wizytacyjnego. Całkowicie zerwałam kontakt z teściami, komunikuję się z nimi tylko przez mojego prawnika. Wciąż próbują mnie kontaktować, zazwyczaj po to, aby krytykować moje decyzje lub wywierać na mnie presję, aby zaakceptować sytuację. W zeszłym tygodniu Mary przysłała mi kartkę świąteczną z rodzinnym zdjęciem Ronalda, Lisy i Emmy z notatką: Czas, abyś puściła urazę i zaakceptowała, że to jest także rodzina Emmy. Kartka trafiła prosto do mojego zbioru dowodów. Ronald i Lisa teraz rozważają ślub, jak tylko rozwód zostanie sfinalizowany. Już zaczęli planować swoje wesele, a Mary im w tym pomaga. Chcą, żeby Emma była dziewczynką sypiącą kwiaty na ich ceremonii. Mój prawnik mówi, że mogę odmówić zgody na to, ponieważ ceremonia odbyłaby się w czasie mojej opieki i zamierzam dokładnie to zrobić. Zaczęłam chodzić z Emmą na terapię rodzinną, aby pomóc jej przetrawić te zmiany. Ma trudności z przystosowaniem się do nowych sytuacji i jest pełna zamieszania, ale terapeutka mówi, że jest silna i że z odpowiednim wsparciem uda jej się przez to przejść. Niektóre dni są trudniejsze od innych, szczególnie wtedy, gdy wraca z domu Ronalda i opowiada o wszystkich zabawnych rzeczach, jakie robi mama Lisa. Pozostaje jednak spokojna i konsekwentna, przypominając jej, że to ja jestem jej mamą i że ją kocham. Dla wszystkich, którzy pytali, czy żałuję swojej decyzji o odejściu, absolutnie nie. Tak, to jest trudne. Tak, boli patrzeć, jak mój mąż udaje szczęśliwą rodzinę z wdową po swoim bracie. Tak, to jest bolesne, widzieć, jak moi teściowie akceptują kobietę, która pomogła zniszczyć moje małżeństwo. Ale pozostanie w tej sytuacji byłoby gorsze. Nie chcę uczyć mojej córki, że zdradę i brak szacunku należy tolerować w imię zachowania spokoju.
Dla tych, którzy znajdują się w podobnej sytuacji i zastanawiają się, co zrobić. Ufajcie swojej intuicji i dokumentujcie wszystko. Nie pozwólcie, by ktoś wmawiał wam, że powinniście zaakceptować coś, co jest nie do zaakceptowania. Nawet jeśli chodzi o rodzinę. I pamiętajcie, że robienie tego, co jest najlepsze dla was i waszych dzieci, nie czyni was złymi osobami, bez względu na to, jak inni próbują was postrzegać.